Chcecie być silni, wysportowani? Mamy dla Was propozycję. Pięć zestawów kilkuminutowych, ogólnorozwojowych ćwiczeń z SuperJunakiem, polskim superbohaterem mogą sprawić, że Wasza siła i kondycja ulegną poprawie. Pamiętajcie, superbohaterowie zawsze wytrwale dążą do celu. Twórzcie z nami ekipę silnych superbohaterów. Pamiętajcie jednak o bezpieczeństwie. Wybierzcie odpowiednie miejsce do ćwiczeń. Jeśli jesteście osobą niepełnoletnią, ćwiczcie pod nadzorem opiekuna. Nieodpowiednie wykonywanie ćwiczeń, różne dysfunkcje, złe samopoczucie przed, podczas i po treningu mogą doprowadzić do poważnych kontuzji. Czas treningu, ilość powtórzeń dopasuj do swoich możliwości. Powodzenia! Czwarty zestaw ćwiczeń podstawowych dla superbohaterów. Zaczynamy! Skoki obunóż w czterech kierunkach. Proponowany czas to dwadzieścia sekund. Stojąc z nogami złączonymi wykonujemy przeskoki w czterech kierunkach. Do przodu i środka, do prawej strony i środka, do tyłu i środka, do lewej strony i środka. Podczas wykonywania skoków nie obracamy się. Skupiamy się na wyczuciu rytmu i kontroli. Do dzieła. Już końcówka. Unoszenie nóg w raczku. Proponowany czas ćwiczenia to dwadzieścia sekund. Będąc w pozycji raczka wykonujemy na przemian stronne unoszenie nóg. Staramy się unieść biodra tak, by nie dotykały podłoża. Po uniesieniu nogi postarajcie się utrzymać ją przez około jednej sekundy. Dawaj, dawaj. Jeszcze kilka sekund. Przysiad z wyskokiem. Proponowany czas ćwiczenia to dwadzieścia sekund. Wykonując przysiady dołączamy do nich lekki wyskok. Za każdym razem w przysiadzie wytrzymaj około jednej sekundy. Zaczynamy. Wierzę w Ciebie, dasz radę. Plank. W tym ćwiczeniu do pracy zaangażujemy wiele partii mięśniowych. Przechodzimy do pozycji deski, czyli podporu przodem z nogami wyprostowanymi, pośladki i plecy w jednej linii. Biodra nie mogą opadać zbyt nisko, spróbujcie wytrzymać w tej pozycji dwadzieścia sekund.
Dawaj, dawaj! Przenoszenie nogi do boku. Leżąc na plecach rozkładamy ręce na boki, a wyprostowane nogi łączymy ze sobą. Będzie to pozycja startowa. Z tej pozycji unosimy jedną nogę i staramy się nią dotknąć dłoni przeciwnej ręki, po czym wracamy do pozycji początkowej. Ćwiczenie wykonujemy raz jedną, raz drugą nogą. Postarajcie się, aby poruszać wyłącznie jedną nogą. Nie zbliżajcie do niej dłoni. Ręce cały czas muszą przylegać do podłoża. Nie spieszcie się. Ćwiczenie wykonujcie dokładnie przez proponowany czas dwudziestu sekund. Do dzieła. Wow, udało Ci się! Super, wykonaliście wszystkie ćwiczenia. Zasłużyliście na chwilę przerwy, uspokójcie oddech, napijcie się wody. Jeśli to możliwe, wróćcie, aby powtórzyć te same ćwiczenia po raz kolejny. Zaczynamy drugą serię. Przygotuj się. Skoki obunóż w czterech kierunkach. Proponowany czas to dwadzieścia sekund. Stojąc z nogami złączonymi wykonujemy przeskoki w czterech kierunkach. Do przodu i środka, do prawej strony i środka, do tyłu i środka, do lewej strony i środka. Podczas wykonywania skoków nie obracamy się. Skupiamy się na wyczuciu rytmu i kontroli. Czas start. Jeszcze chwila.
Unoszenie nóg w raczku. Proponowany czas ćwiczenia to dwadzieścia sekund. Będąc w pozycji raczka, wykonujemy na przemian stronne unoszenie nóg. Staramy się unieść biodra tak, by nie dotykały podłoża. Po uniesieniu nogi postarajcie się utrzymać ją przez około jednej sekundy. Jestem z Ciebie dumny. Pięknie, dobrnęliśmy do końca. Przysiad z wyskokiem. Proponowany czas ćwiczenia to dwadzieścia sekund. Wykonując przysiady, dołączamy do nich lekki wyskok. Za każdym razem w przysiadzie wytrzymaj około jednej sekundy. Start! Dawaj, dawaj, finisz musi być ostry. Plank. W tym ćwiczeniu do pracy zaangażujemy wiele partii mięśniowych. Przechodzimy do pozycji deski, czyli podporu przodem z nogami wyprostowanymi, pośladki i plecy w jednej linii. Biodra nie mogą opadać zbyt nisko, spróbujcie wytrzymać w tej pozycji dwadzieścia sekund. Jeszcze chwila, wytrzymaj. To już końcówka. Przenoszenie nogi do boku. Leżąc na plecach rozkładamy ręce na boki, a wyprostowane nogi łączymy ze sobą. Będzie to pozycja startowa. W tej pozycji unosimy jedną nogę i staramy się nią dotknąć dłoni przeciwnej ręki, po czym wracamy do pozycji początkowej. Ćwiczenie wykonujemy raz jedną, raz drugą nogą. Postarajcie się, aby poruszać wyłącznie jedną nogą. Nie zbliżajcie do niej dłoni. Ręce cały czas muszą przylegać do podłoża. Nie spieszcie się. Ćwiczenie wykonujcie dokładnie przez proponowany czas dwudziestu sekund. Czas start. Jeszcze kilka sekund.
Pięknie, to już koniec. Super, dobrnęliśmy do końca. Nie zapomnijcie po wszystkim o rozciąganiu, jest to bardzo ważna sprawa. Oprócz wzmocnienia mięśni i ciała, powinniśmy również zapewnić mu odpowiednią elastyczność. Rozciąganie to lekarstwo na zdrowy kręgosłup oraz zapobieganie wielu urazom. Równowaga jest bardzo ważna, nie zapomnijcie o tej tak samo ważnej części treningu. Wykonujemy dwa obwody. Pięć skłonów w trzech kierunkach do prawej nogi, do lewej i do środka. Boczka do skłonu japońskiego, pięć powtórzeń. Super, dobrnęliśmy do końca. Superbohaterowie to nie tylko silna ekipa. Szukajcie nas w mediach społecznościowych pod nazwą Ekipa SuperJunaka. Bądźcie z nami na bieżąco!